Na początku była Warta, rzeka, która ukształtowała krajobraz błot warciańskich. Krajobraz ten przez stulecia z pierwotnego przeobrażał się w cywilizowany. Warta była żywicielką człowieka, który osiadł przy niej już 5000 lat temu. Pozwoliła, by mieszkający nad nią ludzie regulowali jej nurt, sypali wały, kopali kanały, osuszali bagna. Człowiek, chcąc żyć w zgodzie z rzeką, musiał poznać jej zachowanie w czasie przyboru wód oraz w porze suszy. Nauczył się rybołówstwa i żeglugi, korzystał z naturalnych zasobów, a jednocześnie rozwijał rolnictwo i hodowlę zwierząt. Warta była także rzeką dającą osłonę i obronę mieszkającym tu ludziom. Na jej brzegach oraz na wyspach i kępach zbudowali liczne grody i osady. Najciekawszym był Santok, ulokowany w ujściu Noteci do Warty. Jego rodowód liczy około 1300 lat. W czasach kształtowania się państwa polskiego santocki gród był ważnym punktem władzy pierwszych Piastów i zarazem obrony zachodnio-północnej części państwa. Średniowieczni kronikarze uznali go twierdzą i kluczem do Królestwa Polskiego. Wtedy, kiedy załoga grodu pilnowała i broniła granic państwa, mieszkańcy Podgrodzia zajmowali się rzemiosłem, handlem, rolnictwem i hodowlą, a także rybołówstwem. Przy grodzie istniała przeprawa przez Wartę na szlaku kupieckim z Poznania na Pomorze i do Marchii Brandenburskiej. Tędy podążał święty Otton w czasie swej wyprawy na Pomorze, gdzie realizował swą misję chrystianizacji pogan. Ważne zmiany nad Dolną Wartą nastąpiły w wieku XIII. W połowie tego wieku Polska utraciła na rzecz Brandenburczyków ziemię lubuską. Wkrótce potem rozpoczyna się walka o ziemię santocką prowadzona przez dwie zwaśnione strony ze zmiennym szczęściem. Nie powiodły się zabiegi dyplomatyczne zmierzające do ugody i stabilizacji granicy. Na nic zdał się huczny ślub Konstancji, córki Przemysława, z Konradem, synem margrabiego Johanna I w roku 1260. Ostatecznie Polska utraciła ziemię santocką w roku 1335, mimo wielu starań zbrojnych i dyplomatycznych. Próby odzyskania Santoka przez Polskę prowadzone były do wieku XV. Zaczął się upadek grodu Santok. Dziś miejsce grodu, otoczone wodami Warty, nazywane jest Polską Troją. W tym samym czasie rozwija się założone w roku 1257 przez Brandenburczyków miasto zwane Landsberg Nowa, dzisiaj Gorzów Wielkopolski. Gorzów lokowano nad Wartą w ujściu rzeki Kłodawy, nazywanej obecnie zdrobniale Kłodawką. Odległość ujścia Noteci do ujścia Kłodawki wynosi około 12 km, stąd miasto Gorzów mogło przejąć wiele funkcji grodu Santok.
Warta żywi również Gorzów i to zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Dosłownie, bo miasto posiadało liczne pola i pastwiska rozciągające się nad rzeką poza murami miejskimi. Przedmieścia zabudowane były stodołami, w których mieszczanie przechowywali zboże i siano. Tu zakładano także folwarki należące do bogatych mieszczan. Ale miasto żyło nie tylko z rolnictwa. Warta jest wodnym szlakiem handlowym, którym spławia się różnorodne towary. Miasto niemal od założenia korzystało z prawa składu. Dzięki Warcie miasto stało się ważnym centrum handlu i wytwórczości, najpierw rzemieślniczej, a potem przemysłowej. O ile Warta służy żegludze, to Kłodawka dostarcza energii wodnej dla licznych zakładów przetwórczych. Koła wodne poruszające młyny zbożowe, folusze, kuźnice i papiernie budowano na spiętrzonym nurcie Kłodawki. Poza murami miejskimi na Przedmieściu Młyńskim pobudowano około roku 1445 wielki młyn napędzany aż czterema kołami wodnymi, stąd nazywano go czterokołowym. Budynki dwóch młynów na Kłodawce zachowały się do dziś. Nadal obraca się koło wodne przy ulicy Edwarda Borowskiego, a w młynie przy ulicy Stefana Wyszyńskiego urządzona została stylowa restauracja, w której murach umieszczono interesującą kolekcję sztuki afrykańskiej. Matka Warta przyjmuje także jeszcze jedną rzeczkę wypływającą z moreny czołowej. Ta niewielka rzeczka, a raczej strumień zwany Bogdanką, poruszała aż 3 z 4 młynów działających w Bogdańcu, wsi z epoki fryderycjańskiej, założonej w roku 1768 na części gruntów średniowiecznej wsi Jenin. Z moreny wypływa także rzeczka Witna, poruszająca koła młyna zbożowego i papierni. Wodę tej rzeczki zaprzęgnięto także do pracy w kuźni przy hucie żelaza Witnicy. Jak ciężka i mozolna musiała być praca przy transporcie rudy żelaza do witnickiej huty. Wozy żłobiły głębokie koleiny w błotnistym trakcie. Gdyby nie płynąca opodal Witnicy Warta, nie byłoby zapewne tu huty. Barkami sprowadzano rudę i dalej już na przestrzeni kilku kilometrów konie ciągnęły urobek śląskich górników. Huty i kuźnice nad spływającymi do Warty strumieniami znamy już tylko z dawnych rycin. Wielu młynów też już nie ma. Na ich miejscu rośnie bujna zieleń, a w stawach zasilających wodą koła młyńskie hodowane są ryby. Warta płynie u stóp moreny.
Na łagodnych stokach Moreny między Santokiem a Kostrzynem zakładano w średniowieczu winnice. Miejscami pocięta wąwozami i jarami stroma krawędź Moreny porośnięta jest lasem. Dziewicze fragmenty lasów opodal Młyna Górnego w Bogdańcu są dziś rezerwatem przyrody. Wytyczona ścieżka dydaktyczna prowadzi brzegiem Bogdanki, najpierw do młyna, w którym znajduje się Muzeum Kultury i Techniki Wiejskiej, a potem kolejno do dwóch rezerwatów. Od Santoka do Kostrzyna rozciągają się błota warciańskie. Płaska ta kraina pocięta jest kanałami i rowami. Drogi budowano tu na groblach z ziemi uzyskiwanej przy budowie kanałów. Krajobraz nostalgiczny, nieco monotonny, od 200 lat niezmienny. Cywilizacja błot warciańskich rozpoczyna się na dużą skalę w drugiej połowie XVIII wieku. Przeprowadzono wtedy z udziałem fachowców z Holandii regulację głównego nurtu Warty. Towarzyszyło jej sypanie wałów przeciwpowodziowych oraz osuszanie bagien i mokradeł przy pomocy mądrze zbudowanej sieci kanałów i rowów odwadniających. Wkrótce potem zaczyna się kolonizacja błot. Okres ten nazywamy kolonizacją fryderycjańską od imienia króla pruskiego Fryderyka II, inicjatora tego przedsięwzięcia. Realizatorem tej idei był Franz Kasper Brenkenhoff, zaufany inżynier i radca jego królewskiej mości. Nieużyteczne do tej pory błota stały się nowoczesnymi terenami rolniczo-hodowlanymi. Poza zbożami uprawiano tu na wielką skalę ziemniaki, buraki cukrowe, rzepak. Rośliny te były nowością i zrewolucjonizowały gospodarkę rolną. Fala kolonistów napłynęła na błota z różnych stron Niemiec, a także z ziem polskich i Holandii. Mimo upływu czasu na błotach po tamtych kolonistach pozostało wiele śladów. Kościoły wiejskie o konstrukcji drewnianej, zwanej szachulcem, cmentarze, gdzie zmarłych chowano na sztucznie usypanych pagórkach, domy i budynki gospodarcze także z szachulca. Przykładem może być wiejski kościółek w Chwałowicach i górny młyn w Bogdańcu, gdzie powstało muzeum. W obszernym budynku wzniesionym w towarzystwie stawu i kaskady, skąd woda spadała na koło młyńskie, później na turbinę wodną, znajduje się ciągle czynny młyn oraz mieszkanie młynarza.
Młynarz posiadał także gospodarstwo rolne. W budynkach gospodarczych dzisiaj obejrzeć można liczne narzędzia i maszyny rolnicze, kuźnię wiejską, zabytki wiejskiego gospodarstwa domowego, a także zrekonstruowany piec chlebowy. Inne piece obejrzeć można w pobliskiej wsi Pyrzany. Oglądając w muzeum zabytki techniki, uświadamiamy sobie drogę do chleba, jaką musieli odbyć wspólnie rolnik, młynarz i piekarz. Z efektów ich pracy korzystali inni. W kulturze zarówno europejskiej, jak i lokalnej zakończeniu każdej ciężkiej pracy towarzyszyło świętowanie. W polskiej tradycji święto na zakończenie żniw nazywamy dożynkami, podczas którego na wspólną biesiadę przygotowywano chleb upieczony z nowo zebranego ziarna. Od kilku lat organizowane jest w Muzeum Kultury i Techniki Wiejskiej w Bogdańcu Święto Chleba, w którym uczestniczą Polacy i Niemcy znad Warty i dwóch stron Odry. A rzeka Warta, im bliżej Odry, gdzie znajduje się ujście, tym szerzej roztacza swoje wody. Między Słońskiem a Kostrzynem tworzy rozlewiska będące rajem dla ptaków wodnych. Tereny przyległe do ujścia Warty i dawnego jeziora Kostrzyńskiego są znanym w Europie rezerwatem ornitologicznym. Powstaje tu kolejny park narodowy. Takie są związki rzeki Warty z człowiekiem i zwierzętami. Krajobraz nadwarciański łączy także dawne i nowe czasy.